Nie możesz nic sensownie zmienić jednym dniem, kiedy brakuje ci oddechu, ale może to być dobry start. Sprawdź, jak teraz oddychasz. Być może płytko. I jak myślisz, dlaczego? I prawdopodobnie chciałbyś, chciałabyś wziąć teraz głębszy oddech i zmienić go trwale. Może już zaczęłaś głębiej oddychać, ale poczekaj chwilę. Zajmuję się tym już 30 lat i zdradzę Ci pewien sekret. Nie możesz trwale odzyskać pełnego oddechu, robiąc to siłowo. Stosowanie różnych technik oddechowych, choć pomocne, działa krótkoterminowo. Ale po co nam w ogóle pełny oddech? Warto zdać sobie sprawę z tego, w jaki sposób oddech nas zasila. Zasila wszystkie nasze cztery sfery, przez które żyjemy. Po pierwsze, dla naszego ciała jest konieczny, aby przyswoić jedzenie. Oddechem usuwamy mnóstwo toksyn z ciała, większość toksyn. Oddech uczestniczy w wytwarzaniu endorfin, usuwa skutki stresu. Po drugie, oddech zasila naszą emocjonalność. Albo czujemy, albo tłumimy uczucia. Nie możemy czuć jednych, a innych nie czuć, jak mówi Brené Brown, amerykańska badaczka emocji. Albo czujemy wszystkie, albo wszystkie tłumimy. A uczucia, emocje są po to, aby je czuć, a nie je zamrażać. To, do czego nas kultura i otoczenie zachęcało albo wymuszało. A oddech integrujący rozpuszcza lęk i inne trudne emocje, otwierając nas na doświadczanie coraz większej gamy przyjemniejszych uczuć. Po trzecie, oddech wpływa na nasz stan umysłu. Czy jest jasny, poszerzony, czy skulony, przestraszony. Właśnie taki jest umysł na wstrzymanym oddechu. Wtedy patrzy na świat przez pryzmat ciała migdałowatego, które właśnie jest w trybie ucieczki, walki, zamrożenia. I kiedy wracamy do pełnego oddechu, wracamy do lepszego zasilania kory mózgowej, która zauważa więcej możliwości, więcej powodów do cieszenia się spełnionym życiem. Daje nam to dużo większe życiowe szanse na szczęście. No i po czwarte, sfera duchowa. W wielu starych językach oddech i duch jest jednym słowem. Nasz oddech ze sferą duchową jest mocno połączony w starym greckim, w starym egipskim, aramejskim, nawet na Hawajach, które zostały najpóźniej odkryte przez Europejczyków, nie było oddzielnych słów. Te wszystkie kultury w jakiś sposób to łączyły. Widziały sens w połączeniu właśnie jakby w tym, że oddech karmi naszego ducha. Nawet takie słowa natchnienie, tchnąć, prawda? Inspiracja, inspire, też związane z oddychaniem. Najstarszy mit o stworzeniu człowieka, że Bóg ulepił człowieka z gliny i tchnął w niego życie, prawda? Wyzionął ducha, wziął pierwszy wdech, prawda? Bardzo głęboko, archetypowo mamy połączony właśnie oddech z Ze sferą duchową. I właśnie oddech może być wspaniałym wsparciem, a nawet przewodnikiem w podejmowaniu dobrych decyzji, pomaga być w kontakcie z sensem życia, z osobistą misją życiową. Warto oddychać właśnie bez wywierania na sobie presji. I to, o czym powiedziałem, to są właśnie te cztery sfery, przez które żyje każdy z nas. Oddech konkretnie karmi, równoważy je wszystkie. Ale tylko integrując je ze sobą, możemy być skuteczni w mocy do działania, rozwiązywania wyzwań, którymi się mierzymy. I to daje nam w konsekwencji spokój. I CUUD integrowanie oddechem to metoda i szkoła, która przywraca ci integralność całego ciebie. Ciała, umysłu, uczuć i ducha. Wszystko w jednym miejscu. To głęboka podróż w rocznej szkole i wielu ludzi decyduje się na nią właśnie w wyniku tego jednodniowego warsztatu CUUD Experience. I ten warsztat jednodniowy daje Ci mapę umiejętności, narzędzia, które wyposażają Cię w spokój, energię i odwagę. I prowadząc ten warsztat CUUD Experience, wnoszę moje 30-letnie doświadczenie kilkudziesięciu tysięcy sesji integrowania oddechem, setek dni warsztatowych, co zaowocowało moimi książkami i które realnie zmieniło życie tysięcy ludzi. Ten dzień z integrowaniem oddechem otwiera nowe drzwi do autentyczności i pełni tego, kim możesz być, bez skazywania się na porażkę bycia kimś innym niż jesteś. Tu wylądujesz w sobie, w swoim ciele, w spokoju, w wewnętrznej mocy, w zgodzie ze sobą. I wielu ludzi dokonało dzięki temu zwrotu w swoim życiu, delikatnie, konsekwentnie, idąc krok po kroku, przestali kręcić się w kółko, idąc do swojej mocy, spokoju w sobie. Metoda jest uniwersalna. Świetnie sprawdza się dla osób zaawansowanych w rozwoju osobistym i również rozpoczynających swoją przygodę rozwojową, czy też profesjonalistów niosących pomoc w gabinetach. Właśnie wielu terapeutów, coachów, psychologów i innych pomocowców włączyło je do swojej pracy, bo brakowało im objęcia psychiki, ciała i ducha jednocześnie. A to właśnie robi oddech integrujący. Po drugie, oddech integrujący warto stosować go samodzielnie, co robi wielu ciekawych siebie samych ludzi. Rozpuszcza to w nas, co gniecie w środku, to co trudne i pomaga wyjść z szafy na prostą do tego, czego głęboko pragniesz. I podsumowując powoli, wiele osób żyje dziś tak, jakby byli cieniem tego, kim mogliby być. Sączy życie na wstrzymywanym oddechu, płytkim, z tego powodu brakuje energii, odwagi, poczucia sensu. Integrowanie oddechem przywraca do prawdy i spokoju, które masz w sobie i daje ci siłę. Warsztat CUUD Experience jest ważnym krokiem do odbicia się od tej niewidzialnej ściany niemożności, braku odwagi, bezsilności, bo na dnie tego wszystkiego jest płytki oddech. Możesz go obudzić, odzyskać energię, soczystość życiową, blask w oczach i poczucie sensu. Żadna technika nie da ci tego, co da ci przebudzenie do autentycznego oddechu.
Poznajesz, doświadczasz i przenosisz to do codzienności. Otwierasz się na nowe. Tak jak powiedziałem, CUUD to nie tylko metoda, ale jednocześnie nowoczesna szkoła rozwoju osobistego z mnóstwem wartościowych narzędzi dla swojego rozwoju, jak i dla pomagania innym, by rosnąć sprawnie, przechodzić zakręty, porządkować wartości, mieć czas i wsparcie na swoją przemianę, rozwiązywać kryzysy, rozpuszczać blokujące przekonania i wewnętrzne konflikty, nabierając mocy i wiatru w żagle. CUUD to rozmontowywanie blokujących wzorców życiowych, rozpuszczanie osłabiających przekonań, to wzrost poczucia własnej wartości, odkrywanie sensu głęboko w swoim brzuchu, poprzez ciało, w kierunku spokoju, pełni, mocy, radości i lekkości życiowej. To ponowne cieszenie się chwilą i realizowanie mniejszych i dużych planów. W cudzie obejmujesz swój lęk, doświadczysz wielu integracji, wielu ludzi szybko odczuwa, że lęk, który zatruwał życie, staje się realną wewnętrzną siłą. Kiedy wiemy, jak się z nią obchodzić. I zaczyna to dawać żywą energię do działania, moc i spokój. Warto, byś przekonała, przekonał się o tym sam, sama. Szkoła CUUD Integrowania Oddechem świętuje już 12. edycję właśnie brania życia w swoje ręce poprzez integrowanie trudnych emocji, blokujących wzorców, niejako omijając ciągłe gadanie w głowie. To przestrzeń, by nauczyć się cennych narzędzi i rozwijać unikalne umiejętności, by pomagać innym, uzyskując przy okazji cenną profesję. Stań się pełną całością. Połącz ciało z umysłem, mądrze integrując emocje ze swoją sferą duchową. Masz to wszystko w jednym miejscu, a spaja to twój unikalny oddech. Pomaga robić realne kroki w kierunku pożądanych zmian, satysfakcjonującego życia, samorealizacji zawodowej, karmiącej pracy i spełnienia.